Cześć, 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 tu Jacek, witam Was bardzo serdecznie. Jest 14 czerwiec, chwila po godzinie 5. No cóż, tak się zebrało wszystko, że miałem wyjechać o godzinie 4, potem o wpół do piątej, jest godzina 5, no pewnie wyruszę około godziny wpół do szóstej. Pytacie się, jaki jest mój dzisiaj cel mojej wycieczki? Tego nie wiem, tego zwyczajnie nie wiem, ponieważ tak naprawdę założyłem sobie plan na 150 km i chciałbym te 150 km przejechać. Na tą chwilę bardzo chłodno, wiatr bardzo zimny, trzeba powiedzieć sobie szczerze, wieje okropnie od strony zachodniej, a więc na pewno pojadę na zachód, aby w pierwszej fazie przede wszystkim jechać pod wiatr. Na pewno pojadę w kierunku Poznania, ale gdzie dojadę, tego nie mam pojęcia. Moim chyba założeniem są dwie miejscowości, które chciałbym zrealizować. To może być Poznań lub to mogą być zwyczajnie po prostu Oborniki Wielkopolskie i zobaczymy, do której z tych miejscowości dojadę. A może dojadę jeszcze gdzieś indziej, nie mam po prostu pojęcia. Dzisiejszy wyjazd to oczywiście już wyjazd na normalnej aplikacji Cynax Sport Tracker, aby narysowała ślad, ponieważ jak sami widzieliście z poprzedniej relacji, no aktywne miasta niestety po raz kolejny okazały się wielkim, totalnym bublem i ja otwarcie będę tą aplikację krytykował, choćby nawet ze względu na to, że no ilość zjedzonych baterii jest po prostu przerażająca, niedoliczone kilometry, nerwy, czy się aplikacja zawiesi, czy nie, a tutaj jednak jest o wiele większy luz. Ja powoli spaceruję z pieskiem, bo nie chcę już potem tracić czasu na przygotowania do końca, wyjazd na rynek i tradycyjnie dzień dobry i tak dalej, i tak dalej. Jest to po prostu dla mnie zbyteczny czas. Jadę, wyjeżdżam z Gniezna najprawdopodobniej, tak jak mówiłem, około 5:30. Chciałbym dojechać do Obornik Wielkopolskich, przez które notabene przejeżdżałem już dwukrotnie. I raz miało to miejsce w roku, i teraz o ile dobrze pamiętam, to był 2019, kiedy byłem w Radomiu, no i w roku 2000 bodajże 20, tak, też przejeżdżałem przez Oborniki, jadąc trasę, wtedy byłem w Buku, też bardzo taka fajna, duża trasa na rzecz aktywnych miast. To było na tyle z mojego gadania początkowego. Do zobaczenia w takim układzie na filmie i cały czas się przypominam, cały czas oczekuję na sponsora Go Pro, który kamerkę zakupi, które będzie można sobie po drodze troszeczkę pofilmować, troszeczkę sfotografować po drodze. Jutrzejszy dzień to będzie 15. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na dzień dzisiejszy jest trasa, którą na pewno będę starał się po drodze troszeczkę omówić. Dzisiaj przede wszystkim alter pogodowy zakłada gdzieś tam opady deszczu około godziny 11, dosyć intensywny. No miejmy nadzieję, że to się nie sprawdzi. Miejmy nadzieję, że wszystko zakończy się pozytywnie. To było na tyle. Trzymaj. Cześć, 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 tu Jacek, witam Was bardzo serdecznie. No i wtopa, tak na całego wtopa. Jestem w tej chwili za Kiszkowem, kawałek dosłownie od Kiszkowa. Odjechałem tutaj takie miejsce, gdzie ja się dosyć często zatrzymuję, jadąc w stronę Sławy Wielkopolskiej. Rzeka Wełnianka mniej więcej płynie w tym miejscu, a więc jestem na takim mostku, no sami tutaj widzicie. Co się wydarzyło? Otóż po wyjeździe z Gniezna na wysokości katedry stwierdziłem, że dalsza jazda z nowym rowerem nie ma po prostu uzasadnienia, ponieważ zwyczajnie po raz kolejny, ja nie wiem, po raz piąty, szósty w tym roku przebiłem dętkę. Już do jednego wyjazdu kiedyś nie doszło, bo była dętka przebita.
I dzisiaj, gdyby nie stary rower, to by był problem. Ja rzeczywiście szybko się wszystko przełożyłem na stary rower, no i muszę powiedzieć, że to była decyzja jak najbardziej trafiona, bo jedzie się po prostu rewelacyjnie. Wiatr bardzo mocny, moja średnia około 17 km na godzinę, więc bardzo, bardzo niska. No ale miejmy nadzieję, że to niedługo się ta średnia poprawi. Jakie są dalsze części trasy? Otóż tu niewiele mi zostało gdzieś do Sławy Wielkopolskiej. Jadę do Sławy i będę się kierował bezpośrednio już na Oborniki Wielkopolskie i tam zrobię sobie przerwę. Ja myślę, że w porywach około godziny 10 powinienem właśnie do tej Obornik Wielkopolskiej dojechać. No i z Obornik Wielkopolskiej już rogatkami Poznania będę wracał w kierunku Gniezna. Bateria jak na razie przy telefonie super, Ceynaxie, a więc jak najbardziej to się też sprawdza. Jadę na Ceynaxie, a więc jestem bardzo zadowolony. No cóż, to by było na tyle z mojego info, także na starym rowerku rekordowa trasa w tym roku, no znaczy przez ostatnie lata kilka, bo ja nie wiem, ten rower to już dawno nie pojechał 150 km, miejmy nadzieję, że dzisiaj tak też będzie. Trzymajcie się w takim układzie, miłego dnia, miłego dalszego oglądania oczywiście i do zobaczenia na... Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie, jestem w Obornikach Wielkopolskich, prawie 20-tysięczne miasto położone tuż nad rzeką Wartą, przy linii kolejowej, która łączy Poznań z Kołobrzegiem, a także drodze krajowej 11. Ja tu jestem na rynku już po raz trzeci. Kiedyś wracałem z Radomia, tędy wracałem swego czasu z Buku, tędy, a teraz po prostu jest to mój punkt docelowy. Przyjechałem tutaj jadąc całą drogę praktycznie pod wiatr, a więc za chwilę już będę wracał do Gniezna, będę miał z wiatrem, więc będzie bardzo przyjemnie. Jest godzina 10:20, tylko szybko coś przekąszę i zaraz ruszam, aby na godzinę trzecią zjechać do Gniezna. Mój cel na dzisiaj to 150 km, no i mam nadzieję, że się sprawdzi. Rower, którym pojechałem, spisuje się świetnie, no i oby tak było do samego Gniezna. Daj Bóg, żeby tak się faktycznie stało. Przekroczę tylko rzekę Wartę i potem już będę się kierował według nawigacji, bo nie mam pojęcia, jak stąd się wydostać w kierunku miasta Gniezna. Oborniki to także takie miasto troszeczkę swego czasu komunikacyjnie uprzykrzone, ponieważ tutaj, pomimo tego, że jest 30 km do Poznania, był problem z dostaniem się do Poznania po godzinie, na godzinę 6, a także wyjazd z Poznania po godzinie 22. Nie było kompletnie połączeń kolejowych. Autobusy tak jak tyle o ile, no póki funkcjonowała KSK, to jeszcze w miarę to wszystko funkcjonowało. Troszeczkę mnie boli kręgosłup, ale to chyba wynik, nie mam pojęcia, co to się dzieje, no ale mam nadzieję, że za chwileczkę będzie dobrze. Ja szybko coś zjem i aby już nie tracić czasu, jeszcze jakieś może 10 minutek i udam się w kierunku Gniezna. Także na razie wycieczka super. Aha, w ogóle droga tutaj od Gniezna, no totalnie podwiada. Już sam odcinek od Murowanej Gośliny to była totalna porażka. Tam pierwsze kilometry to po prostu myślałem, że po prostu nawrócę się i wrócę do Gniezna, bo nie szło jechać. No w tej chwili jest troszeczkę inaczej, w tej chwili już jedzie się o wiele super, już ta końcówka była świetna, rewelacyjna. Jestem bardzo głodny, także przepraszam, krótszy film, bo ja naprawdę muszę coś zjeść i kierować się. No bo to nie tak jak mówię, już byłem gdzieś tam na filmach, może chyba na jednym filmie to macie nakręcone już to bodajże czy na dwóch, nie pamiętam, no jak to było, czy na jednym, czy chyba na... No dobra, nieważne. Gdzieś tam jest nakręcone, ale ja jeszcze kręcę. No, rynek jak rynek, gdzieś tam zielsko rosnące, praktycznie na środku nie ma nic. Tam panie przy pomniku.
A jakże i jednakże, proszę, zadaję pytanie, co to jest za pomnik w Obornikach Wielkopolskich na rynku. No, proszę się domyśleć. Przystanek autobusowy, pełno samochodów, tak. Nie ma nigdzie żadnych knajpek powystawianych, żadnych ogródków. No. Dobra, no miasto jak miasto. Dobra, to by było na tyle. I w takim układzie do zobaczenia. Cześć, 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 tu Jacek, witam Was bardzo serdecznie. Jest godzina 13 z minutami. Ostatnie moje wejście 10:30 to były Oborniki. No przejechałem te Oborniki, do tę trasę w sumie do Poznania zrobiłem tam te 40 km w 2,5 godziny, no trochę długo, ale też trzeba wziąć pod uwagę cały czas, że cały czas jednak zmagam się z jakimś bólem kręgosłupa. No i przede wszystkim zmagam się z tym wiatrem, który teraz mam nadzieję odpuści. I teraz mam nadzieję, że do Gniezna dotrwa. Poza tym jeszcze jedna sprawa z rowerem. On w pewnym momencie nie łapie przerzutek, w związku z tym ja pewne odcinki pokonywałem na wolnobiegu. Kolejny przypadek to miałem prawie 2 km drogi gruntowej. No, ale aplikacja generalnie z Obornik mi kapitalnie poprowadziła, więc swoją drogą to tam nie można złego słowa powiedzieć. No i kolejna rzecz, która bardzo ważna jest dla mnie, to przede wszystkim jest to, że jedzie się super, tak? Jedzie się super, pogoda dopisuje, pomimo tego wiaterku, pomimo pod wiatr. No dobra, coś jeszcze chciałem powiedzieć, ale zapomniałem, może mi się przypomni na kolejnym wejściu. Muzyczki sobie słucham. No i to by było w sumie tyle, tak? No, co mogę więcej powiedzieć? No, chcę do Gniezna dojechać jak najszybciej, czeka mnie jazda główną drogą, a więc mam nadzieję, że postaram się tutaj już zatrzymanie w Pobiedziskach. Nie będę nigdzie kombinował, żeby gdziekolwiek odjeżdżać, aby ten wiatr cały czas był w stronę zachodnią i taki silny, jak był po drodze, w związku z tym no na pewno będę się bardzo, bardzo z tego powodu cieszył. Aplikacja Cainax spisuje się świetnie, tak 60, zużyła 34% baterii przy godzinach, kiedy ona jest włączona już 8 prawie godzin, więc jest ok, tak? No, podejrzewam, że aktywne miasta to już być może było za 3 razy powerbanka dużego doładowywać, plus telefon oczywiście, także. Ale dobra, nie ma o czym mówić, nie korzystam z tej aplikacji, więc nie mam się tutaj co tutaj krytykować, ale to trzeba, nie tyle krytykuję tutaj władze miejskie, co krytykuję po prostu tych, którzy tym zarządzają w Bydgoszczy, że takie rzeczy nie potrafią wyłapać, takie rzeczy po prostu zniechęcają tym jazdą, a powiedzmy sobie szczerze, w tym wszystkim jazda na pinkę, na siłę to też jest kompletnie dla mnie bez sensu, dlatego jazda rowerem ma być czystą, fajną zabawą. To jest samochód, który jeździ, nie ma się co dziwić, jestem na wlocie, jest godzina szczytu, chciałbym przed tymi godzinami szczytu szczegółowymi uciec w kierunku Gniezna, na przeciwwadze jechać, w związku z tym, kiedy ludzie już zaczną jeździć, to ja już będę po prostu pod Gnieznem. No dobra, jest 13:15, ja ruszam. Myślałem, że jakiś pociąg pojedzie, że uda się coś sfilmować, ale żadnego pociągu nie ma. To by było na tyle. Trzymajcie się. No i te 150 km oczywiście jak najbardziej to jest plan, który zostanie zrealizowany, więc w związku z tym tutaj już nie ma żadnych problemów. To trzymajcie się. To, aha, i ta średnia tutaj mówię, no ta średnia, żeby tak do 18 została, to naprawdę będę szczęśliwy. Jakby się teraz udało naprawdę przyjechać do Gniezna w 2 godziny, to byłbym naprawdę happy, szczęśliwy. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jestem w tej chwili w Pobiedziskach. Jest to ostatnia gmina w powiecie poznańskim w kierunku Gniezna. 20 km do celu. Niebo zachmurzone, ale opadów się nie przewiduje, a więc no i wieje. Strasznie wieje, mocny wiatr zachodni, więc tu bardzo fajnie ta droga przeszła. Niecałą godzinę przyjechałem z Poznania do Pobiedzisk, to jest bardzo dobry wynik. No i teraz już troszeczkę krócej, bo praktycznie będę za chwilę skręcał. Będę za chwilę skręcał główną drogą, dojadę do Łubowa, potem przedostanę się w kierunku Pierzysk i dojazdówką od strony Woźnik wjadę do Gniezna, także wydaje mi się, że w domu około godziny pół do piątej najpóźniej, a może i nawet szybciej. Jadę przed deszczem, ale to chociaż te chmury są, tak jak mówię, przed tego jedzie się super rewelacyjnie, muzyczka gra, taka dziwna pogoda, bo jak nie wieje, jest ok, jak wieje, to jest chłodno, no ale jednak jadę w krótkim rękawku, bo jest to po prostu dla mnie bezpieczniejsze. Sakwa przednia, no rower się spisał na się genialnie, także całuski dla niego i pozdrawiam wszystkich i jedziemy dalej ku Gnieznu. Pobiedziska, godzina 14:30, średnia wzrosła o 1,5 km na odcinku Pobiedziska Gniezno. Pobiedziska właściwie Poznań Pobiedziska. Dobra, to by było na tyle, trzymajcie się. Aha, tak wygląda rynek około godziny 14:30 w Pobiedziskach. Kompletnie nic, pusto, pusto, samochody tylko, nic więcej, pojedyncze osoby, które chodzą. Ludzie jeszcze z Poznania nie zdążyli. Witam Was bardzo serdecznie, jestem już w Gnieźnie, jest godzina 16. No punkt 16 akurat, no to maści los, bardzo fajna godzina na zakończenie wycieczki dzisiaj rowerowej. Wyjechałem z Gniezna, dojechałem do rynku, praktycznie do katedry i był ząg i rower się popsuł. Cofałem się po rower, który tak naprawdę poszedł już w odstawkę. On miał zakaz jeżdżenia dalekich tras, tymczasem ten rower spisał się kapitalnie, a więc rower rezerwowy, drugorzędny, spisał się po prostu dzisiaj kapitalnie. W tej chwili na liczniku dokładnie 152 km, 700 metrów, a więc dojdzie to gdzieś do 153 i 500 metrów, a więc taki wynik bardzo fajny. Średnia 18,48, no jest podyktowana ta średnia taka słaba tym, że kupę czasu przejechałem pod wiatr, jednak do Obornik, proszę mi wierzyć, i tutaj absolutnie nie miało nic wpływu moje otyłość, ale do Obornik Wielkopolskich ta średnia prędkość była na poziomie 16,8. Potrafiłem 2,5 km szybciej średnio przejechać drogę powrotną. Samego z Poznania z kolei przyjazd do Gniezna także rekordowy, bo to były tylko 2 godziny, a więc licząc ten czas średnią, ona będzie oczywiście podana potem, jak spojrzę, sczytam wszystkie dane, będzie opisana na początku jest napisana, będzie na pewno będzie w granicach 25-27 na kilometr na godzinę, a więc bardzo, bardzo przyjemna. Bardzo fajnie się zresztą z Poznania jechało zgodnie z wiatrem, a więc czasami lepiej się przemęczyć w jedną stronę. No w ogóle ten wiatr to dzisiaj mi naprawdę pozytywnego, no tak fajnie się jechało, bo tamtą stronę ten wiatr nie był jeszcze taki silny, zachodni, ale czuć odczuwalny był, a natomiast na powrocie bardzo fajnie jechało się już bardzo silnie z wiatrem. Dobra. Ja powoli kończę, jestem na ulicy Sportowej, kończy się wycieczka dzisiejsza na 150 km, cel zrealizowany, byłem w Obornikach, byłem w Poznaniu, przejechałem po Poznań, no, o takiej stronie jeszcze nie przejeżdżałem, zatrzymałem się oczywiście po drodze w Pobiedziskach, już po raz enty któryś.
Z kolei rower spisał się kapitalnie, świetnie, rewelacyjnie, a więc chcę wszystkim podziękować, którzy obejrzeliście ten film. Dzisiaj 14 czerwiec, wtorek, dzień nietypowy, dzień urlopu od pracy, a więc trzeba było to sensownie wykorzystać. Kręgosłup totalnie boli, ja nie mogę się nawet zgiąć w tej chwili, a więc pewnie gdy będziecie czytać tę relację, będziecie oglądać, to na pewno już ten ból ustąpi. Natomiast bardzo fajna sytuacja w tej chwili, jeśli chodzi o ten koszyczek przedni, on tak krzyczałem na niego, on faktycznie się przydał dzisiaj, bo czy bidon schować, czy telefon. Sakwa na dole, która tutaj jest pod, mniej więcej w tym miejscu, pokażę palcem, o właśnie ta sakwa, także bardzo fajna, przydała się, kompletna, bezsensowna, tak jak wspomniałem, sakwa na ta kierownicy, bo ona się kompletnie do niczego nie przydaje, tam w sumie tylko trzymałem telefon z aplikacją. No i Cynax Sport Tracker, a więc dla spokoju ducha, dla radości, dla przyjemności, dlatego żeby dojechać na ciszy i spokoju. Dziękuję wszystkim za obejrzenie filmu. Zapraszam Was do kolejnych filmów, abyście oglądali też kolejne filmy moje. Mam nadzieję, że sponsoring cały czas poszukiwany, aktualny. No i ten gravel rower to też nowy pomysł mój na sponsoring, kto chce, to może mi gravela zasponsorować. Ja z chęcią rower gravel przyjmę. On nawet jest bardziej pilny niż kamerka GoPro. No dobrze, to by było na tyle. A jedzenie jeszcze tak dla formalności, to tak zjadłem po drodze na 150 km, wypiłem dwa izotoniki, przepraszam, wypiłem litr wody mineralnej, no i do tego zjadłem 4 skibki chleba, zjadłem czekoladę i zjadłem felka, więc to wszystko było. Brakowało dzisiaj bananów, no one zostały niestety w domu. Może się znajdą potem w sakwach, bo w sakwach nie mogłem poszukać. No dobrze, trzymajcie się w takim układzie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Tak jak wspomniałem, 153 km, czas około 10 godzin, no ale trzeba wziąć pod uwagę tam awarię rowera, trzeba wziąć to, że jechałem pod wiatr, troszeczkę tych przerw po drodze się w pewnym momencie narobiło przez mój ból kręgosłupa. No i to by było w sumie na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnych filmach. Relacjonowo dla Was wycieczkę rowerową Jacek.